Hello, witam, dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Ricardo Florez. Masaż. Co to jest masaż? Kiedy ludzie mówią o masaż, masaż to jest bardzo głęboko temat, to jest emocja, to jest energia, to jest zakasy. Jak się czujesz dzisiaj? Co potrzebujesz? Jaki masz zakasy? Co chcesz robić? Co nie wolno, co wolno? A to tylko ty znasz, co potrzebujesz. No, a ja tylko jestem instrument. Tak. Instrument, który to pomaga. Czy ty idziesz na prawo, czy na lewą stronę. No, to jest twoja wolna wola. Życie jest krótkie. Albo teraz, albo nigdy. Dziękuję.